Kochani, dzisiejszy vlog będzie właśnie taki w dwóch częściach, ponieważ właśnie wywaliło mnie z e, telefonu, bo okazało się, że mam przeładowaną pamięć, więc wstawię Wam po prostu e, dwa filmiki. E, więc witam jeszcze raz, witam w części drugiej e, trzeciego vlogmasa. No i co, słuchajcie, przejdziemy dalej. E, chciałam Wam jeszcze w dzisiejszym vlogmasie e, pokazać Mikołaja, który do nas przyszedł, ale już taki prawdziwy Mikołaj, nie tutaj ten nasz zwierzak, który już śpi. E, I ten Mikołaj, który przyniósł nam, słuchajcie, full, full, full prezentów. E, no, mega dużo rzeczy, między innymi e, takie urocze e, monety, pieniążki, e, które tutaj dostaliśmy i na których są różne wydarzenia historyczne opisane. E, zobaczcie, jakie, jakie ładne. I full po prostu rzeczy, full jakichś ubrań, e, full dekoracji. E, między innymi, słuchajcie, taką torebkę, którą chciałam Wam pokazać, bo uważam, że jest po prostu świetna. Też jest świetna tak, na takie wyjście, może niekoniecznie do pracy, ale właśnie gdzieś na jakieś wyjście z psiakiem. No to uważam, że w ogóle świetna sprawa, bo można i jakieś smaczki włożyć, i parę innych rzeczy, czy na jakieś inne wyjścia, jak najbardziej. Dostaliśmy też drugi dzwoneczek, <laughs> także mamy teraz taki drugi, można powiedzieć, do kolekcji. I naprawdę no tak mnóstwo rzeczy, że nawet aż brak nam słów, jacy jesteśmy wdzięczni. Tutaj Wam pokażę, między innymi tutaj jest, widzicie, i koszulka, i kalendarze, i takie urocze, fajne kubeczki, już w sumie nie świąteczne, ale takie właśnie kawowe, można powiedzieć. Także nadostawaliśmy tutaj dużo. Zobaczcie też, jakie świetne skarpetki świąteczne. One są chyba, słuchajcie, z takimi bałwankami, ale to bardziej chyba ten bałwanek jest, o, nie, taki w sumie misio świąteczny. Tutaj jest Leo oczywiście do skarpet pierwszy i e, przyszły nam też prezenty dla zwierzaków. Tutaj jak widzicie e, mamy e, prezent dla Borysa, Wam pokażę. E, I tutaj jest właśnie e, taki prezent, taka w sumie można powiedzieć taka, taka wędka trochę, nie? Typowo, typowo kocia. E, I dostali też chłopcy, tutaj już Leonek, takiego bałwanka, którego już sobie ukradł i trochę porozgryzał, ale teraz mu schowałam i resztę dostanie na święta. W ogóle dajcie znać, co sądzicie o prezentach dla zwierzaków. Wiem, że niektórzy robią, niektórzy nie robią, no i tak można powiedzieć, zdania są podzielone, prawda? Ja jestem ogólnie zwolenniczką tego, żeby robić jakieś drobne upominki zwierzakom, bo w sumie jeżeli je kochamy, no to dlaczego nie? Tak samo jak w dzień ich urodzin robimy im jakąś tam świeczkę na torcie, dajemy, no to tak samo można przecież dać im małe jakieś upominki, jakieś, czy po jakiejś zabaweczce, czy po jakichś smakołykach. No moje nie mogą smakołyków, bo są na specjalnych dietach, ale jak macie zdrowe zwierzątka, no to czemu nie? Przecież to tak naprawdę nie jest nic złego.
Nie wydaje mi się, żeby to była jakaś antropomorfizacja zwierząt i no wiadomo, że hejterzy zawsze się znajdą. Natomiast ja uważam, że taka, taki drobny upominek to nie jest nic złego. Tak samo jak przecież można się dzielić z opłatkiem ze zwierzakami i też nie widzę w tym absolutnie nic złego, zwłaszcza że nawet kiedyś, wczoraj, słuchajcie, rozmawiałam z moją babcią i moja babcia sama mi opowiadała, że u niej na wsi, jak była małą dziewczynką, no to zawsze jak przychodził taki pan kościelny z opłatkami, no to zawsze dawał opłatek, wiecie, i tak naprawdę dla ludzi biały, a dla zwierząt różowy. I po prostu dzielono się opłatkiem ze zwierzętami, więc ja myślę, że ta tradycja, no my nie mamy różowego opłatka niestety, ale myślę, że ta tradycja powinna być gdzieś tam kultywowana i my się na przykład z naszymi zwierzakami zawsze opłatkiem dzielimy. Leo zawsze je, no Borys miał na razie tylko jedne święta, to trudno powiedzieć, nie pamiętam w sumie, czy zjadł, czy nie. Teraz będziemy mogli w Wigilię sprawdzić, więc myślę, że to są fajne takie zwyczaje i że warto je pielęgnować. Dajcie znać też, czy już macie opłatek. Ja mam, byłam u nas w parafii, bo w tym roku wiadomo nie, nie noszą i tutaj mamy właśnie gotowy opłatek, także na pewno też się z naszymi zwierzakami tym opłatkiem podzielimy, dlaczego by nie. I jeśli mowa o zwyczajach, to mamy też sianko. Tutaj można powiedzieć, że gdzieś, gdzieś słuchajcie, je mamy. O, mamy sianko. Też można było je kupić razem z tą świeczką Caritasu, więc też zawsze mamy e, takie sianko pod obrusem, e, a także kartki świąteczne. E, Ten zwyczaj jest już troszeczkę zapominany. E, Nie wiem, czy wysyłacie kartki świąteczne, albo czy do Was przychodzą, dajcie znać. No, my wysyłamy, e, właśnie już Wam nie pokażę, bo mój mąż je zabrał dzisiaj do wysyłki, ale będą kartki dla naszych najbliższych, będą jak najbardziej. E, Tutaj mamy uroczą kartkę, e, którą dostaliśmy od mojej mamy. Ojejku, wypadł kawałek opłatka, ale zobaczcie, jak ona jest śliczna, taki po prostu Mikołajek ze śnieżynkami, e, własnoręcznie zrobiony, a takie kartki, wiadomo, docenia się najbardziej, gdy ktoś coś zrobi, a, a nie kupi tak naprawdę. Myślę, że to jest mega, mega ważne i mega fajne. E, A tutaj też mamy kartkę z Bożą, ze Świętą Rodziną od mojej babci. W ogóle bardzo trudno jest teraz znaleźć kartki świąteczne, takie, które no, tyczą się właśnie tego, czego się powinny tyczyć, czyli świąt Bożego Narodzenia, gdzie nie ma, wiecie, jakichś Mikołajów, bałwanków, tylko po prostu jest święta rodzina. To jest, myślę, bardzo teraz no, trudne, bo jednak święta poszły w tak mocno skomercjalizowaną stronę, że właściwie zapomina się trochę o tym, no, kogo te święta dotyczą. E, nie wiem, czy oglądacie Ewelinę z urzekająca kropka p l, ale ona właśnie o tym, swoje, o tym wczoraj mówiła na kawie z urzekającą. Ja jestem w ogóle fanką bardzo Eweliny, więc polecam. Ona nie, to nie jest kanał na YouTubie, tylko to jest po prostu taka platforma, można powiedzieć, i też aplikacja, ale generalnie znajdziecie Ewelinę i na Facebooku, i na Instagramie urzekająca kropka p l i w sumie mogę Wam polecić, bo bardzo fajne tam są treści. Tutaj mamy też jeszcze jedną kartkę od mojego kuzynostwa z Warszawy, a tutaj mamy też karteczkę od teściów. Więc ja uważam, że ten zwyczaj wysyłania kartek jest bardzo fajny i powinno się go kultywować. Wiadomo, że jak kiedyś weszły es em esy, em em esy, maile, no to się już przestało wysyłać takie standardowe kartki, ale myślę, że właśnie warto je wysyłać, fajnie je wysyłać i że to jest po prostu, wiecie, no piękna, tak naprawdę e, urocza tradycja, której czemu byśmy mieli nie kultywować i e, czemu byśmy mieli o niej no zapominać e, tak naprawdę. Myślę, że to jest, wiecie, e, fajne i e, ważne. Kochani, no co chciałam Wam jeszcze dzisiaj powiedzieć właśnie, chciałam Wam troszeczkę jeszcze może opowiedzieć o takiej, o tym, jak spędzamy święta, bo właściwie te święta są już coraz bliżej. Dajcie znać, czy jesteście też w takiej fazie już przygotowywania prezentów, czy już w ogóle macie prezenty. Ja Wam pokażę nasze prezenciory, znaczy nasze, moje, bo ja już swoje zrobiłam i jak sobie spojrzycie, to są tam schowane, ukryte, popakowane w takie fajne, w taki fajny papier z pomarańczkami i z choinką. Także ja już prezenty kupiłam i popakowałam. No i wiecie, święta coraz bliżej. Te święta będą szczególnie, tutaj w ogóle nie patrzcie, bo ja prałam wczoraj pościel, czy w niedzielę prałam pościel i jeszcze, jeszcze schnie, więc jeszcze nie, nie, nie wymieniłam, a A nie chcę wymieniać na inną, bo akurat mam takie, taką zimową i chciałabym, żeby na święta była ta zimowa. Więc wiecie, no święta coraz bliżej. Powiem Wam, że ja już wszystko poprałam, poprasowałam, posprzątałam. Pomógł mi też bardzo mój mąż. Papcie świąteczne od Mikołaja z reniferami nałożyłam. Jak się dobrze przyjrzycie, to zobaczycie, że na jednym kapciu brakuje tych rogów renifera, a to jest dzieło tego oto mężczyzny, prawda? Który teraz udaje, że wcale nie mówię o nim i po prostu sobie słodko śpi. Także prezenty mam, kartki wypisane, dzisiaj mąż wysyła, mieszkanko posprzątane, mieszkanko udekorowane.
Zwierzaki do gromera na świąteczne czyszczenie, że tak powiem, umówione. E, niedługo jedziemy, więc e, wszystko jest jakby, można powiedzieć, gotowe. E, I to jest fajne, że, że gdzieś tam już e, mamy dużo rzeczy ogarniętych. My w tym roku święta spędzamy, słuchajcie, w domu. Wigilię spędzamy sami. Pierwszy raz w życiu spędzamy sami Wigilię, znaczy sami, no oczywiście z naszymi zwierzakami, z rybkami, ale będziemy Wigilię spędzać sami tutaj w domu. Będziemy robić, słuchajcie, sami e, potrawy wszystkie. Mój mąż w ogóle jest świetny w robieniu potraw wigilijnych, barszczy, naleśniki z grzybami, jakieś takie rzeczy super. E, pierogi jak zawsze zamawiamy od mamy mojej uczennicy, e, a do tego jeszcze będziemy mieć ciasta, ja będę piekła sernik na ksylitolu, a mąż będzie piekł makowca, e, więc myślę, że, że będzie fajnie, że te święta będą jak najbardziej udane i ta Wigilia też, pomimo tego, że taka we dwójkę, jeżeli chodzi o ludzi. <laughs> A potem na przyszłe, przyszłe dni raczej myślę, że wybierzemy się gdzieś tam do rodziny, nie na długo, ale no, że raczej się gdzieś tam chyba wybierzemy, chociaż no wiadomo, <clears throat> tylko pod warunkiem, że wszyscy będą zdrowi, że my będziemy zdrowi, to wtedy może się po prostu wybierzemy. Jeszcze tak naprawdę do końca też tego nie mamy ustalonego. Wiemy na pewno, że Wigilię spędzamy sami w domu i pasterkę oglądamy, no niestety w tym roku w telewizji. <clears throat> Ale za to chcemy oglądać ją po raz pierwszy o dwunastej. Nie wiem, czy wy, wy w ogóle chodzicie na pasterki, a jak chodzicie, to dajcie znać, czy chodzicie o północy, czy chodzicie e, może po prostu bardziej gdzieś na te wcześniejsze pory, na takie pasterki o dwudziestej pierwszej, o dwudziestej drugiej, bo wiem, że też takie robią. E, my z reguły zawsze na te pasterki e, chodzimy, ale zawsze wcześniej, a w tym roku chcemy po prostu, chcieliśmy pójść o północy, a stwierdziliśmy, że no z racji tych obostrzeń wszystkich to pójdziemy sobie po prostu do naszego salonu i tam sobie obejrzymy. E, także em, opowiedzcie, jak te święta u Was wyglądają, jak też wasze, czy wasze zwierzaki lubią święta, bo tak jak Wam w zeszłym vlogmasie mówiłam, no to jest taki czas, gdzie dużo się dzieje, zwierzęta mogą być trochę zdezorientowane. E, Także musimy pamiętać o tym, żeby im ten komfort zapewnić, wiecie, no jak najbardziej, żeby się jak najmniej stresowały jednak. U nas myślę, że nic się złego nie dzieje, ale też Leonek zna naszą część rodziny dość dobrze, więc to nie są jakieś miejsca, gdzie jest po raz pierwszy. Borysek też doskonale zna dom mojej babci, bo tam mieszkał, a dalej go nie zabieramy. Także wydaje mi się, że jeśli chodzi o zwierzaki, to jest wszystko ok.
E, przepraszam Was ogromnie, że ten vlog jest taki podzielony, ale mam nadzieję, że mi to wybaczycie e, i obejrzycie oba filmy, jeden i drugi. A teraz, kochani, będę już kończyła, e, bo muszę uciekać do lekcji zdalnych, więc ogromnie Wam dziękuję za oglądanie. Życzę Wam wszystkiego, wszystkiego e, najlepszego i żeby ten okres e, świąt, który się już zbliża, coraz bardziej, coraz bardziej wielkimi e, krokami, żebyście po prostu em, spędzili go jak najlepiej. Także i ja, i moje Mikołaje żegnają się z Wami. Pa, pa!